Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj to zgarnięcie ten 5-7. Żeby go zgarnąć, łapa, subik i komentarzyk, więc życzę wszystkim powodzenia, bierzcie udział. No i tyle. A my co? Znajdujemy się na csgoskins.com, link do strony macie oczywiście w opisie. Jeżeli wbijecie sobie w ten plusik, kodzik SOUL, aktywuj darmowe 2 zł i 10 groszy na start, 10% bonusu do wpłat. Tutaj macie wszystkie metody płatności, jakie są. Wpłacając teraz również otrzymujecie dodatkowe punkty eventowe, które możecie sobie wymienić w zakładce eventowej. A co najważniejsze, po wpisaniu mojego kodu, po wpłacie znowu możecie użyć kodu i otrzymać bonusiki. Więc korzystajcie, korzystajcie na Discordzie, Instagramie oraz Facebooku. Również znajdziecie ich kody na ich właśnie Instagramie, Discordzie lub Facebooku. Kody i jeżeli takie te kody się pojawiają, wbijacie, wpisujecie sobie ten kodzik tutaj i otwieracie taką sobie skrzyneczkę. One się pojawiają tam co jakiś czas, więc warto sobie poobserwować, dołączyć do Discorda, obserwować Facebooka oraz Insta. A my, mordki, dzisiaj testujemy tanie skrzynie. Powiedzmy, odpuścimy sobie skrzyneczki eventowe, bo one też nie są jakoś bardzo drogie, lecz no, wiecie, ten odcinek, te skrzynie, jak macie ten odcinek, zostały tam około 3 dni, a też bym nie chciał wrzucać tego w odcinek, no bo one zaraz znikną, więc te regularne case'y sobie przetestujemy. Te limitowane też są może tanie, ale to są też ryzykowne, więc one też w dzisiejszym odcinku nie będą. Stickersy może tam gdzieś się pojawią. No i tutaj takie też dedykowane typu muzyczne, skrzynki z uspem, zameczką i tak dalej. Powiedzmy, że dzisiaj testujemy skrzynię do 20 zł i na tym przystańmy, ale nie będę testował ich po kolei, po prostu stestujmy je w bitwie. Mniej więcej będziemy, jak coś fajnego poleci z danej skrzynki, to sobie później sprawdzimy cenę, ale no, jak widzimy, zaczyna się od złotóweczki, dwójki i tak dalej. Też jak je ułożymy w bitwie, niekoniecznie muszą nam się ułożyć po kolei cenowo, no ale po prostu dodamy te skrzyneczki do bitwy, bo widziałem parę osób, nie że jakoś może dużo, ale około 5 osób pisało komentarze, bo pisałem, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym materiale. Ogólnie w tym też możecie pisać pomysły na film na dole. Parę było fajnych, naprawdę fajnych i myślę, że niektóre wykorzystam, ale parę właśnie osób pisało, że chcą zobaczyć test tanich skrzynek. Rozumiem, rozumiem, no bo oczywiście takie skrzynki praktycznie co może otworzyć każdy, bo wiadomo, nie każdy chce wyłożyć stówkę czy tam 5 na skrzyneczkę, nie? No ale te dwie jesteście w stanie, te 3, 4 otworzyć z moim kodem, wpisując kodzik SOUL, dostajecie właśnie 2,10 na start, więc te 4 skrzyneczki, znaczy nie, że w sensie 4 na raz, tylko którąś z tych czterech możecie otworzyć sobie wtedy za darmożkę, po prostu wbijając z moim kodem. Dobrze, ja dodaję te skrzyneczki, powiedzmy no wszystkie do 20 zł, oprócz tych eventowych i limitowanych, no bo wiadomo, ich nie będzie później, więc dodajmy. Wszystkie nam się chyba w jednej bitwie nie zmieszczą, chociaż może do 20 zł. Zobaczmy, zobaczmy. Ninja Case.
Jeszcze ta. No jeszcze teoretycznie może byśmy mogli dodać tą z naklejeczkami, tą ninja. I w sumie to tyle. <clears throat> Chyba że po prostu dodamy to później. Jeszcze zrobimy jedną bitwę i stestujemy jeszcze tą skrzyneczkę, tą i oraz dodamy te procentówki, bo wtedy no po prostu taka druga bitwa jeszcze z tymi procentówkami. Zobaczymy. Utwórz, standardowa bitwa oczywiście. 148 zł, to jest 20 skrzyń, więc naprawdę, naprawdę nieźle. Isamu? Bot Isamu? Proszę Państwa, bot Isamu jest! Kurczę, Isamu o tym gadał, a Isamu też gadał o jakiś kurczę, że fajnie by było, gdyby można było tutaj robić swoje giveaway, więc jeżeli CSGO Skins posłucha się Isamu, w sensie, nie że posłucha, może mieli to już też w planach i doda coś takiego, to będzie zajebiście, ja też na to czekam, ale Isamu mówił, kurczę, kiedy mój bot, kiedy mój bot? I jest bot Isamu, więc no, <clears throat> jakieś takie bitwy z botem Isamu się będą też pojawiały. Też dużo osób pisało, żebyście chcieli zobaczyć bitwy z użytkownikami. No jak widzicie, tutaj ktoś dołączył. Jakbym zrobił taką bitwę na dwie osoby, to byśmy mogli nią stoczyć we dwóch, więc myślę, że też coś takiego się pojawi. No ale ogólnie zobaczcie, jak na skrzyneczki, no leci coś, naprawdę leci coś z tych tanich skrzynek. Tutaj gdzieś piąteczka, tutaj ósemeczka. Szkoda, że właśnie tutaj nie możemy namierzyć też ceny tej danej skrzynki. Ale mniej więcej jak coś grubego poleci, widzicie po obrazku i później sobie tą skrzyneczkę możecie sprawdzić. Ja nie będę wychodził co chwilę z bitwy i sprawdzał, ale w tej skrzyneczce zobaczcie, coś za 12 zł siadło. Na razie my najgorzej, gdyby to był underdog, to byśmy to wygrywali. Tutaj widzimy Adrian Bot trafił 15 zł, więc naprawdę, naprawdę sporo. Tutaj skrzyneczka z musicami. Emily trafił dyszkę. <clears throat> 18, widzicie, no lecą. <clears throat> Wybaczcie, kurczę, coś mnie chrypka. I głos mi ucieka. <clears throat> Wzięła. Nam dyszka, dobrze, no różnie, różnie. Okej, Neonoir za 25. No w tych tanich skrzyniach, zobaczcie, to są skrzynki do 20 zł, a poleciał skin za 25 i to ta skrzynka na pewno nie kosztowała jakoś tam w przybliżeniu do dwóch dyszek, znaczy, bo nawet takie skrzynki za dwie dyszki nie daliśmy. Tutaj 20, nam 16. No jako tako. Jako tako leci. Zobaczcie, nam 25. Kurczę, no wygrać raczej nie wygramy, chociaż 16. No powiem wam, to jeszcze skrzyneczka typowo za wupami. Gdyby to nam siadło, o kurwa. No, 52 zł. No nieźle, zobaczcie. Można, można. Te skrzyneczki naprawdę, naprawdę fajnie potrafią oddać. No ale dobrze, zrobimy nową bitwę i dodajmy te skrzyneczki, których nie dodawałem, czyli te eventowe.
Oczywiście, jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzu, to przetestuję je po prostu. Będziemy sobie otwierać po 3 dane skrzynki, nie będziemy robić bitwy, ale stwierdziłem, że w bitwie możecie, wiecie, lepiej to zobaczyć, no bo jesteśmy my i jeszcze 3 boty, w sensie, więc jakby 4 użytkowników otwiera daną skrzynię i możecie zobaczyć różnorodność, co może z niej polecieć, w sensie, nie? Jak to mniej więcej wygląda. Ale dobrze, eventowe, procentowe. Dodajemy te skrzynie. Tu jest eventowa, tu jest procentowa. No te procentówki, jak sami wiecie, jak ktoś oglądał poprzedni odcinek, to wie mniej więcej jak wyglądały. No i dobrze, tutaj cenowo już jest wyżej, ale wiecie co? Ja tą Ninja Case bym chciał dodać. Ona jest naprawdę fajną skrzyneczką i po prostu ją dodajmy. Po prostu ją dodajmy. A, dobrze, bo bym nie ustawił na 4, a chciałem to zrobić na 4. Fajnie, gdybyśmy to wygrali. No ale zobaczymy, jak to będzie. Bot Emily, bot Michael, bot Adrian i druga bitwa właśnie się rozpoczęła, proszę Państwa. I tutaj na sam początek Adi, procentówki. No tutaj najprawdopodobniej wszyscy będą trafiali jakieś, to w sensie nie tam grafity, tylko naklejki. Chciałem powiedzieć graffiti. Okej, tutaj nam całkiem ładnie siadło. W skrzynce eventowej 18 zł, tutaj 12, 14, okej. Nie tylko nam tak ładnie siadło, no nam najlepiej, ale powiem wam, że całkiem, całkiem nieźle. Okej. Oj, wybaczcie za tego Messengera. Już nie chciałem, w sensie no nie wyciszyłem przed materiałem, jak zacząłem nagrywać i już teraz nie chcę tutaj też grzebać, bo chcę się skupić na tej bitwie. Okej, no tutaj nas przegonił, przegonił nas Gaga, kuźwa, no i to jest drogi przedmiot, zobaczcie, ale w tej procentówce może taki posiąść. Kto oglądał poprzedni materiał, no sprawdźcie, po prostu sprawdźcie. Naklejeczka za 21, też spoko, no ale tą emeczką, no zrobił nam tutaj naprawdę, no dużą barierę do przybicia, no. Ja jeszcze myślałem, że kałaszka trafi. Ale ta skrzynia ninja, to też jest dobra skrzynia. Kto ogląda moje materiały, wiecie, każdy po kolei, no ten wie, że w tej skrzyni naprawdę, naprawdę można trafić ciekawe przedmioty. Chociaż tak bardziej jeden przedmiot, bo on poleciał mi 2 razy. No i tutaj naprawdę fajnie, fajnie oddał, fajnie zarzucił ten przedmiot. No i co? Jakby nam siadł teraz, on, no to mamy prowadzenie. To mamy prowadzenie z buta. Ale chyba się na to nie zanosi. Chyba się na to nie zanosi, w ogóle zobaczcie, bot Adi, no bitwa tyle, on trafił naprawdę sporo. Jak widzimy, tanie skrzynki potrafią, chociaż no teraz skrzyneczka ninja, no nie zaskakuje jakoś bardzo mocno.
No nie daje jakichś, nie wiadomo jakich tam przedmiotów. Tutaj coś lepiej siadło, ale to tylko dwie dyszki. Znaczy tylko. Skrzyneczka nie kosztuje nawet 20 zł, nie? Ale mogłoby coś dać. Tutaj dało 52. No nieźle, no nieźle. Niestety bitwa nie dla nas. Ja sobie to sprzedaję. No i co? Test? Test wykonany. Test tanich skrzynek do 20 zł zrobiony. Jeżeli chcecie od 20 w górę, dajcie znać. Jeżeli chcecie same bez bitwy, żebym sobie pootwierał, też jestem w stanie to zrobić. Piszcie, po prostu piszcie w komentarzach, a ja dotestuję, żebyście wy nie musieli. Wtedy jeżeli wiecie, uznacie, że to jest dobry wybór, to wtedy sobie taką skrzyneczkę po prostu otworzycie. A z mojej strony tyle, ja wam serdecznie dziękuję, kłaniam się nisko, do zobaczyska, nara, cześć!